Jeśli żyć ci będzie dane.
Skarby znajdziesz nieprzebrane.
Siemano, jestem Sawic, to jest oczywiście Hearthstone, moi drodzy, ponownie wybierzemy się na ranking. Talia, którą będziemy się dzisiaj spierać, to C'THUN Priest, jednak nasze dzisiejsze spotkanie będzie miało także troszeczkę inny charakter, czyli oczywiście SAG, szczegółowa analiza gry. Dzisiaj będę się starał każde każdziuteńkie zagranie, które postaram się wykonać tym deckiem, porządnie zanalizować, ponownie, porządnie przemyśleć, no i oczywiście porządnie wytłumaczyć. Ósmy ranking przed nami, może uda się zawalczyć o ten siódmy, to było chyba moje pierwsze wbicie siódmego w tym sezonie, no ale zobaczymy, jak to będzie. Mnóstwo szamanów, mnóstwo Freeze Mage'ów, co mnie troszeczkę dziwi według mnie, ponieważ akurat nasz deck bardzo ładnie kontruje Freeze Mage'a, ponieważ Warrior nie jest aż tak, można powiedzieć, niepopularny w... O! Ojej, no to nam się trafił mecz do analizowania. Kontrolny wojownik, bądź też tempo wojownicy też się, można powiedzieć, teraz pojawili. Na pewno wydobyte zło jest... Znaczy w sumie jeśli to jest patron, to wydobyte zło jest najlepszym moim keepem, jaki mógłbym sobie wyobrazić. Trzy karty odrzucił. Nie, raczej nie. Raczej patrona się nie spodziewam. To jest bardzo dobra karta przeciwko wojownikowi z najprostszej przyczyny, że nie ginie od Fireworksa. I to jest też fajne, ponieważ ma bardzo dużo życia i może na przykład jeśli wciągnie egzekucję, to ja będę bardzo szczęśliwy. Tego nie zostawiamy, bo to jednak jest za bardzo late game'owy. Znaczy nie, może nie tyle, że late game'owy, ale wolałbym dostać, nie wiem, jakiś może Power Word Shield i tak dalej. Poza tym to nasze leczenie... A może bym powinien to zostawić, skoro mam już trzecią, czwartą, piątą. Nie, chociaż chciałbym jakiś removal, więc taką rękę sobie zatrzymamy. To będzie bardzo ładna trzecia. I nie musimy w tym meczu zaczynać od pierwszej tury, więc powiedziałbym, że jest to niewskazane. To jest bardzo też dobra karta przeciwko wojownikowi. Jeśli on nic nie ma na stole, to to jest kosmicznie fajna karta. Jeśli nie będzie jakiegoś Armor Smitha i tak dalej, to ponieważ to ma tą boską tarczę, a wojownik generalnie z boskimi tarczami radzi sobie dosyć ciężko, jeśli nie gra jakichś whirlwindów. No to oczywiście nic, nie ma sensu. Coinowanie Hero Poweru w tym przypadku jest zupełnie bez sensu. W przyszłej turze mogę się tylko zastanawiać, czy chciałem tego starszego zmierzchu położyć. Jednak nie zrobię tego. Zaraz wytłumaczę, po co Hero Poweruję. Wolę wycoinować na przykład naznaczonego C'Thuna, bo myślę, że to będzie fajniejsze zagranie. Wtedy będę mógł w trzeciej zagrać naznaczonego C'Thuna, w czwartej zakapturzoną akolitkę, a w piątej na przykład to plus jeszcze Hero Power. I teraz tak, po co ja Hero Poweruję tak, że tak powiem, na sucho? O, wow. Tutaj coin i z pewno, według mnie to, bo tak, bo to ma więcej ataku, to nie ginie od Shield Slama i jest fajniejsze, bo to by na przykład zginęło od Shield Slama, no może Hero Powerować, Shield Slamować to i słabo, bo masz i 6 armora i jeszcze mógłby nawet coś, no za jeden to raczej nie, no ale by miał bardzo ładną odpowiedź na to, a to będzie ładnie zdejmowało ten pancerz, on musi coś teraz wystawić, żeby po pierwsze, okej, no to jest jakaś opcja i co dalej?
Wow, okej, no to akurat nasz przeciwnik ma bardzo ładną odpowiedź na to. Okej, i teraz duże pytanie, w co ja gram. Bo tak, tak jak mówiłem, to ginie od Shield Slama, to się traduje tak słabo na te dwie postaci. Może chciałem wyciągnąć ten Shield Slam, wtedy on nic nie robi praktycznie w tej turze, może dorzucić coś za dwa, ja wychodzę z tym kolegą, później kabalistka i to wygląda nawet fajnie, czyli nawet gdyby Shield Slam się pojawił, to ta zakapturzona akolitka wygląda ok. Na pewno? To jest strasznie niepodmane i też ginie od stołu po prostu i on może wystawić sobie wtedy nawet drop za 5. Oczywiście jest to C'thun Warrior, więc już wiemy, że tak powiem, z czym gramy. Czemu Hero Poweruje na sucho? Jest taka jedna karta w grze, nazywa się Mroźny Gigant. Z 10 many 8/8, która kosztuje jeden mniej za każde użycie twojego Hero Poweru w tej grze. Gdyby jakimś magicznym zrządzeniem pojawiła się ta karta w tej grze, to możemy ją spokojnie zagrać. Oszalały Wyznawca kontra to plus Hero Power. No myślę, że wyznawca jest o wiele fajniejszy. Wątpię, aby on to tradeował. Zjedliśmy już jednego Shield Slama, to trzeba pamiętać. Czyli w deku mojego przeciwnika został jeszcze drugi Shield Slam i dwie egzekucje. To są cztery główne remowale i chyba jedyne takie duże remowale, jakie gra wojownik. Wow, okej, dwa Shield Slamy poszły. I tura szósta będzie bardzo fajna, ponieważ będę mógł kabalistką przyciągnąć. Wow, akolitę bólu będę mógł przyciągnąć. To jest fenomenalne. To jest fenomenalne, po prostu gram tylko jedną tę kabalistkę, ponieważ mimo wszystko meta, znaczy jest agresywna, ale nie jest tak agresywna, żeby grała aż tak dużo tanich postaci. Mimo wszystko to postaci Warlocka, które są często bardzo też nie, które też są bardzo małe, ale one nie opłacają się aż tak, żeby je, że tak powiem, przekabalistować.
Stań po mojej stronie.
Fajnie będzie, jeśli zabiję to, ja będę sobie mógł dobrać dwie karty z tego akolity. Może będzie tradeował, tak? Nie będzie tradeował, fantastycznie. Czy mogę to zabić, dobrać sobie kartę, uleczyć to jeszcze. W tym meczu mimo wszystko nie chcę aż tak bardzo dobierać, więc ja tu tak z tym dobieraniem nie będę szalał, ale tak, ta postać, tej nie chciałbym wystawiać, tę bym bardzo chciał wystawić, bo jeśli ona zje ten, znaczy w sumie ma jakieś duże znaczenie. Będę wymuszał ten atak. Dobra, zobaczmy pierwsze, co dobiorę, bo może dobiorę coś potrzebnego, zawsze należy zacząć od drawu. Sylwana, no raczej nie, szczególnie, że ona ginie od tego. Ten Gorehowl to jest taki, w sensie, ja powinienem grać według mnie Harrisona Jonesa, bo ten zimot strasznie mi przeszkadza, że tak powiem, w życiu. To na pewno gram, tak? Teraz pytanie, czy zagrywam to 3-4, czy to 2. Ja, według mnie taki mniejszy stół z mniejszą ilością postaci.
Czy jesteś moim panem?
Czy ja leczę siebie, czy akolitę? Według mnie siebie, bo ja z akolitę aż tak bardzo kart nie chcę dobierać. Ja nawet bym powiedział, że nie chcę dobierać kart, ponieważ ten mecz może iść do fatygi, a ja w fatydze jestem bardzo słaby, ponieważ ja nie mam pancerza. I dlatego nie będę dobierał z tego akolity i dlatego też decyduję się na takie zagranie.
Nie mam czasu na gier.
Okay, aha, on traduje, fantastycznie. Pytanie, w co traduje?
Okej. Tu będzie prawdopodobnie wydobyte zło, aby pozbyć się tej Sylwany, można powiedzieć, wydajnie. Mogę też w ogóle nie grać tego, ojej, strasznie trudna tura. Mogę tak, mogę trade, trade, wydobyte zło, tak, bo... Albo nawet... Znaczy, no nie ma znaczenia, mogę tym atakować w twarz, trade, wydobyte zło. Wtedy ginie Sylwana, nic nie przekazuje mojemu przeciwnikowi. Mogę sobie zagrać na przykład tę gorliwą kapłankę.
Tak sobie myślę.
Mogę zagrać swoją Sylwanę i podwójnie stradować, ale wtedy on traduje i nic się nie dzieje. Gorchol będzie mnie tak jadł, po prostu mnie zjadał żywcem, można powiedzieć.
Tak sobie myślę.
Co, że gram to i po prostu to oddaję za darmo? Słabo. Może ja poczekam, aż on coś zagra, wtedy zagram swoją Sylwanę.
Dokonać wyboru.
Tak? Wygląda dobrze, czyli tak. Znaczy Akolitą bym też w sumie zaatakował, bo ja chciałbym dobrać kartę. Na pewno chciałbym dobrać kartę, no już jestem dwie głębiej. Ja nie wiem właśnie, czy sobie mogę pozwolić na to, ale i tak dobiorę z niego kartę. Tak, okej, dobra. W ten sposób, w ten sposób, w ten sposób. Dobieram kartę jedno. Pogrzebanie bardzo fajnie. Myślę, że kapłankę mogę... Okej. Misnięty tutaj jeden hero power, co może nie mieć dużego znaczenia w tej grze, ponieważ ja i tak mam to takie leczenie za 10, więc okej. Tym bardziej jeśli on spasuje turę. O, bardzo fajnie, że on... O, no, można powiedzieć idealnie. To teraz bym zagrał tę kapłankę. Zagrałbym to, aby on zjadł tego jednego Grohola i żebym ja mógł sobie guślarkę zmierzchu w przyszłej turze zagrać bez problemu. Mój C'THUN 14, jego myślę, że o wiele mniejszy, jeśli dobrze pamiętam. A, ja zapomniałem, ile jego C'THUN ma. Jego C'THUN miał co najmniej plus 2, plus 2, chyba tylko plus 2, plus 2. Tego Pandarena on grał, tak mi się zdaje, tą pandę naszą. Jest. Łomot na tym. Okej. Jeśli on chce dobierać kartę, to ja się bardzo cieszę, bo ja jestem 3 głębiej, ja nie chciałbym już więcej dobierać. Okej, czyli jego C'THUN, zaraz zobaczymy, ile jest. 10, 10, no czyli tak jak myślałem, bardzo fajnie. Szkoda, że on to wystawił, ponieważ nie będę miał... Nie mogę sobie... Oj, fantastycznie. Dobra, czyli leczymy się.
Żywię się świat.
Zabijamy to. W jego deku nie ma naprawdę dużo rzeczy, które chciałbym zabić z tego słowa cienia ból, więc zabicie postaci 2-1 myślę, że jest ok. O, zdaje mi się, że C'THUN Warrior może nie grać nawet Armor Smitha. Tak mi się zdaje. Ja mam jeszcze w razie czego drugie słowo cienia ból. Jesteśmy cały czas głębiej to jest niedobrze. Fajnie by było, gdyby ta guślarka zmierzchu spotkała się z tą jego buzią, ale tak spotkała na zasadzie, że przeżyła spotkaniem. To znaczy, żeby on mnie tego nie wiem, nie slamował, nie gorcholował. Jego C'THUN mimo wszystko jest dosyć mały. Ravaging Ghoul. Ravaging Ghoul? Ghoul? Tak. No i teraz znowu ten sam... O, okej. Bardzo fajnie, że to dorzucił.
Może on nie gra takiego full C'Thuna. Ja bym zagrał po prostu Sylwanę i pozwolił mu się bawić z nią, prawda? On raczej nie gra wyciszenia, nawet na 100% i nic więcej.
Nie mam czasu na
Oczywiście żadne Shadow Word defowanie tego czy czegoś tam innego jest bez sensu. Ja będę się skupiał głównie na C'Thunie. W sensie C'Thun w tym meczu to jest mój główny win condition. Tak jak w wielu meczach innych win condition nie jest C'Thun. Bójka? Wow, to będzie strasznie, strasznie taka YOLO bójka. Wow! Jestem martwy? Co? Nie, niemożliwe, żebym był martwy. Co ty robisz? W sensie atak tym Grocholem był strasznie, strasznie ciekawy. Co najmniej ciekawy. No wydobyte zło wygląda, szczerze mówiąc, jak play i wtedy sobie straduję tutaj elegancko, wydobyte zło, pac.
Nikt nie przeżyje.
Ale mogę po prostu nawet to stradować, w Shadow Word defować tę prastarą tarczowniczkę i przygotować sobie pogrzebanie na C'Thuna jego.
Nikt nie przeżyje.
Strasznie to jest trudne, ja nie mam pojęcia, co ja powinienem zrobić. Mogę sobie zdobyć tą postać 6-6, która będzie miała 5-5, która będzie miała 6-3. Mogę ją uleczyć do 6-5, po tym jak tam wydobyte zło ją zrani.
Sobie myślę.
Miałem wtedy postać 6-5 na stole, która jest ranna i to jest ten problem największy, że to będzie ranne. Mogę... Jeszcze będzie Sylwana ranna. Ona mi nic nie przejmie.
Szybko dokonać wyboru.
Że on poszedł tak strasznie w twarz, mnie tylko martwi. Strasznie mi to. Mogę zrobić tak i Shadow Word moją Sylwanę.
Nikt nie przeżyje. Nikt nie przeżyje.
Zrobimy w ten sposób. Trudno, że ta prastara tarczowniczka będzie ranna, więc wchodzi pod to. Bo jestem martwy? Właśnie to jest takie ciekawe, czy jestem naprawdę martwy z 18 życia? Niemożliwe. Chyba, że to było po prostu dobre zagranie. Prastara tarczowniczka, to jest słabe, że ona jest właśnie ranna, no i wchodzi pod tą egzekucję, dlatego się zastanawiam, czy by nie Shadow Word defować mojej Sylwany, ale z drugiej strony, no nie, <laughs> nie mogę Shadow Word defować mojej Sylwany i to jest ten problem, że Herolda Zagłady też nie mogę tutaj zagrać. Ej. Dobra. Oj, to jest top deck top decków. Tutaj nie ma nawet najmniejszego zastanowienia, czy ja to gram, czy ja to nie gram, na 100% to gram. Dwa Shield Slamy poszły, więc to, że mój przeciwnik ma 12 życia, jest tylko problemem, jeśli chodzi o fatygę. A ja z tą fatygą jestem w bardzo złej sytuacji. Jeśli on nie gra więcej card drawu, to jest... Znaczy, jestem tak naprawdę dwa głębiej, tak? No bo to pogrzebanie sprawi, że będę troszeczkę, troszeczkę wyżej.
Witamy na wielkim turnieju, mistrz.
O, zaczynamy, no dobra. Nie wiem, czy bym tego nie entombował. Może bym to entombował? O, super. Tak, i teraz którego tylko dopakowuję? Momencik.
Tego. Bo gdyby on miał jakąś opcję wciągnięcia sobie kolegi, to wolałbym, żeby wciągnął tego niż tego, bo ten to jest tylko 7 many, 4-6 prowokacja, a ten może jeszcze, jeśli ma C'Thuna, to zrobić coś tam niemiłego. No w momencie, kiedy dostaję jeszcze dwa shadow coś tam, to robię tak. Atak tutaj będzie miał 2 życia, doleczę do 4, może zabić, tym w twarz. Czy jest sens entombowania tej justycjariuszki? Ja bym wolał entombować coś innego. Sylwana jego była? Tak, jego Sylwana była. Jego C'Thuna oczywiście nie było.
Muszę to rozważyć.
Ale on gra tak jakoś tak strasznie mało dla tego C'Thuna. Chyba że wszystkich tych swoich kolegów ma jeszcze w talii.
Szybko dokonać wyboru.
Na pewno ma drugą tą tarczowniczkę. Ja nie wiem, czy jej tarczowniczki bym chętnie. Doda mi 10 tego. Entombował. Jest też ten taki argument, że... Jest też taki argument, że...
Ktoś jest ranny?
Dorzucam tę kapłankę, bo i tak nie zamierzam z niej zrobić zbyt wielkiego użytku, to znaczy dobierania kart, niech ona już się pojawi na stole. Jeśli on chce grać na tę bójkę, to niech sobie gra na tę bójkę, to jest taka sobie, powiedzmy, według mnie bójka. No, w sensie jest duża szansa, że przeżyje coś mojego. Może dogrywanie tej kapłanki nie było... Okej, no to jest najlepsze, co mogło się stać. Rozumiem, że będzie druga egzekucja, czyli gramy w tym momencie już bez żadnych remowali. On ma jeszcze jedną bójkę prawdopodobnie, aczkolwiek to jest nawet mało, znaczy możliwe, że nawet nie ma tej drugiej bójki. C'Thun by był takim dzikim tutaj zagraniem. Ja zachowuję cały czas tego Entomba i cały czas tego Shadow Deatha, żeby być, że tak powiem, przygotowanym. W sensie, żeby móc odpowiedzieć. Wow, 5 jestem głębiej. Okay. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze, bo jeszcze mam na tyle życia, więc ja po prostu, w sensie, w fatydze to ja nie mam szans, ten C'Thun weźmie, okej, zada tam ileś tam tych obrażeń. Okej, co robisz? O, wydobyte zło. Fajnie, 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 bo zapomniałem, że on ma jeszcze jedno ma wydobyte zło. Tak, jeszcze jedno ma wydobyte zło. To przy fatydze może go troszeczkę... Okej, jak najbardziej chętnie. Im większy ten C'Thun, tym lepiej. W sensie ja będę mógł zagrać tego C'Thuna dwa razy, przypomnijmy, dlatego tak czekam z tym Heroldem Zagłady. Fajnie było, gdyby on teraz zagrał na przykład, może nie swojego, chociaż nawet swojego C'Thuna, bo ten jego C'Thun ma chyba 10. Okej, fajnie, że cykluje, to dobrze. Im głębiej on jest, tym lepiej. Ja bym to entombował chyba. Naprawdę, ja bym to chyba entombował, bo na tego mam 18. Okej, pytanie teraz, czy ja to entombuję, leczę się, zwiększam sobie troszeczkę C'Thuna, pacam w twarz i przygotowuję sobie C'Thuna na przyszłą turę, czy... Bo wtedy będę miał C'Thuna w... A nie, moment, ja nie jestem 4 głębiej, tylko jestem praktycznie 2, ponieważ Entomb mi wzbogaci tą... Ja bym to strasznie chciał entombować, bo wtedy będę miał C'Thuna na przyszłą turę i może ona jeszcze bardziej mu utrudni. Tak, ja to entombuję.
Zaatakuję, uleczę. To będzie miał 19. Chodzi o to, żeby C'THUN... W sensie, on nie ma removala na C'THUNa. I ja się boję tylko tego, że... I co on może jeszcze mieć na C'THUNa? Że on mi rzuci jakąś bójkę. Fajnie było, gdyby on teraz coś zagrał, na przykład sobie mogę stradować. Jaką on może mieć odpowiedź na C'THUNa? Ojej! Ojej! Ojej, to będzie duży problem, bo ten... O nie! Dobra, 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 to jest okej, to jest okej. Zagramy sobie tak. Będziemy znowu, w sensie zrobimy sobie naprawdę wielkiego C'THUNa, ponieważ każde to obrażenie, które teraz C'THUN zada, będzie podwójne. Ja nie mogłem zagrać tutaj C'THUNa, bo wtedy bym dał mu plus 6 na jego C'THUnie. Jego C'THUN jest teraz 12, tak? 12, no to z 12 jeszcze sobie poradzę. W sensie, ja sobie ze wszystkim poradzę słowem cienia śmierć, ale z C'THUNem... On to straduje fajnie. Teraz ja będę mógł na... O, okej. No to tylko kurczę, czy ja to zabiję. Boję się, że tego nie zabiję. Ale nawet jeśli, co on zrobi? Serio, co on zrobi? Wow, ta guślarka jest super drawem. Dobra, leć C'THUN. Mam nadzieję, że on coś po prostu zabije chociaż jednego z nich. Chociaż jednego, no preferencyjnie dwóch. No, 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 bardziej, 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 no, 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 ej! No ej, no te ostatnie cztery to chyba poszły w ogóle w twarz. No szkoda, że to przeżyło. Okej, jego C'THUN, ale jego C'THUN nie będzie mógł zabić mojego, ja będę mógł zabić jego C'THUNa, stradować i lecimy. Nawet nie, nawet będzie się 20 mogło spotkać z twarzą, to jest mega ważne. Oczywiście gramy top deck, żeby triggerować przeciwnika. <laughs> Nie, że śmieję się. Tutaj używam Holinowy bardzo niewydajnie, bo na jednej postaci, ale ja chciałbym, żeby to spotkało się te 20 obrażeń z twarzą, ponieważ wtedy mogę Lethala rozłożyć na najbliższe dwie tury. Nie dać mu tego trzeciego dodatkowego card drawu, czy czegoś tam. Teraz nawet jeśli on znajdzie, znaczy on nie ma odpowiedzi już na to. Obie egzekucje były. Obie shield slamy były. Ja nie wiem, jak on na to odpowie. Tak, to jest chyba koniec. Tak, tak mi się zdaje, że to jest koniec. Ja powinienem tego C'THUNa zagrać wcześniej, bo oba shield slamy... Tak, ja powinienem zagrać to o wiele wcześniej, ponieważ oba shield slamy, oba te były. I to tutaj chyba, znaczy tak, ktoś się na pewno spotka z twarzą. Odcinam mu draw akolitą. Nie wiem, czy jest sens nawet leczyć. W sensie, mogę wystawić to dla temp. Nie, bo wtedy pod bójkę gram. Ale i tak teraz ta bójka będzie taka 50-50. Klik. Nie, nie widzę sensu dogrywania tej guślarki. Nie, nie, nie widzę sensu. W sensie Lethal jest na stole. On musiałby teraz znaleźć... No nie to. Bójka? Bójka to jest chyba jedyna opcja na... Tak, okej. No 1/3 na wygraną od razu. Jeśli zagram Herolda Zagłady, to też okej, udało mu się.
Teraz pytanie, albo te dwie postaci kontra siebie. Czekajcie, co on może jeszcze mieć w ręce? Co on może jeszcze mieć w ręce? Żeby nie zostawiać nigdy przeciwnikowi tego okienka nadziei na zagranie czegoś. Momencik. Guślarka. Albo guślarka jest zaznaczony C'Thuna, albo Herold Zagłady. Wtedy mam 1/3. Tak, myślę, nie, Herold Zagłady w momencie, kiedy ja mam tylko trzy karty w talii, jest, myślę, że... O, trzy karty w talii jest bardzo dobrym rozważaniem, bo tak, on sam przygotowuje Litala w ciągu dwóch tur, a C'Thun będzie praktycznie Litalem. Tak, wsadzenie C'Thuna znowu do deku jest bardzo, myślę, że dobrym rozwiązaniem. Dlatego tak ważne jest, aby ten C'Thun zginął po naszej stronie, żeby on nie został przepolimorfowany, żeby nie został, nie wiem, wow, podwójne wydobyte zło. To jest nawet logiczne zagranie, ponieważ zmniejsza moją szansę na C'Thuna, ale jak C'Thuna dobie... A, jednak nie. To przygotowuję 10, tak? Ale to są dwie postaci, tak? Zawsze lepiej mieć dwie postaci nawet średnie na stole. W sensie to było podobnej wielkości. Na razie mogę się jeszcze leczyć. Znaczy, myślę, że położenie dwóch postaci po prostu utrudni mu tradowanie. A znowu, mam cały czas 1/4 na praktycznie ideale. W sensie ten mecz od momentu, kiedy ja rzuciłem C'Thuna, według mnie już jest skończony. Może teraz tylko... No, w sensie strasznie według mnie trudno... Ojej, widzę, że on nie dobrał w ogóle całego swojego early game'u. Ale on strasznie mało gra tych kultystów, tak potwornie mało. No to nie jest mało, mało, to jest bardzo mało. Okej, tutaj puszujemy w twarz, aby... Aha, nie ma bójki, więc mogę praktycznie też zagrać to. W ten sposób. Tutaj raczej... W sensie ten mecz, tak jak powiedziałem, już jest raczej skończony. Tylko on zgra... Ile on gra tych kultystów? To grał, okej. Grał to. To on raczej nie grał takiego C'Thun Warriora, tylko grał C'Thun Warriora jako dodatek. O! O! Uła! To strasznie współczuję. To jeszcze jest szansa, że mój przeciwnik coś tutaj wykombinował. 10-16. Nie, niestety ja mam idealnego Litala. Może po prostu dobrał słabo karty. Tylko wykorzystanie według mnie Shield Slama i egzekucji tak wcześnie, w sensie on widząc, że ja gram C'Thun Priesta, znaczy no, nie zostawiał sobie żadnej opcji na powrót. To znaczy, zagrałem sobie jeszcze jeden mecz, bo spodziewałem się, że dostanę jakiegoś szamana po twarzy. Bo w kontrolnym meczu według mnie ten Priest po prostu rządzi, tym bardziej, że dodaliśmy to jest ten dodatek tej postaci 8 many 7-9. W sensie ja naprawdę gram full pod C'Thuna. Ja gram samych tych praktycznie kultystów, więc w momencie, kiedy C'Thun się pojawia, to po prostu już miazga. W sensie C'Thun to jest taki mój finisher także. O, Rexa, fantastycznie. Bardzo dobrze, że się sprawdzimy w dwóch typach meczu. Mid-range? Raczej taki face bardziej. Bardzo myślę, że dobra ręka, to jest bardzo fajna odpowiedź, to jest bardzo fajna tura trzecia, to jest do zbufowania. Nie byłbym tak pazerny, aby próbować dostać dropy za 2 i za 1, ponieważ mimo wszystko aż tak dużo ich nie gram. Za 1 gram dwie te kapłanki, które się wcale fajnie nie tradują. I za 2 gram tych kultystów. Według mnie zatrzymanie takiej ręki jest ok. Tym bardziej, że ona jest bardzo, w sensie jest odpowiednio, wystarczająco responsywna. Mój przeciwnik. Jedna karta pierwsza od lewej. Zawsze liczę od lewej, ponieważ od prawej dochodzą karty, prawda? Więc musiałbym co turę zmieniać sobie sposób myślenia, a po lewej zawsze zostaje, że tak powiem, ta sama kolejność. I on tę zatrzymał.
Agro! Agro, dobrze. Niestety nie mam odpowiedzi na to. Nie wiem, czy zagranie tego jest tutaj optymalne. Mieliśmy obrażenia, prawda? Co on może zagrać w następnej turze? Nie wiem się czegoś, co ma 3 ataku, 2 życia, co nie?
Witaj.
Myślę, że mogę to zabić. No jeśli to jest Face Hunter, to też utrudnię mu trade, w sensie też tak łatwo ten apostoł C'Thuna nie będzie ginął w razie czego. Według mnie taki Shadow Pain jest okej. Bo spodziewam się, że po prostu będę mógł zabić coś, co będzie nadchodzić tym apostołem C'Thuna. To jest moja generalna taktyka. To jest karta, którą zatrzymał, cały czas trzeba to pamiętać. Nie wiem, dwie many, może Hero Power? To było piękne. Ale zobaczymy za. To będzie Hero Power. A drugi, no okej, no czy, to, że tak powiem, tak jak... O. Okej, no to mogę zatrzymać sobie, znaczy zabić sobie elegancko tego Wilkora i myślę, że to jest bardzo, bardzo w porządku zagranie. Oczywiście, znaczy ten ognisty nietoperz, aby, zabicie ognistego nietoperza by było to tak kompletnie wielkim błędem, że na tylu płaszczyznach to by było złym błędem, ponieważ tak, po pierwsze mój apostoł by mógł zginąć, po drugie nie zabiłbym postaci, która jest bardziej, że tak powiem, trudna na stole. Wow, i taki pas od niego to jest to, co ja chciałem zobaczyć. To jest oczywisty trade. Zanim wystawię coś na stół, wolę to wziąć na twarz. No i to jest, myślę, że też dosyć oczywiste. W sensie, no bo to jest większa postać, ma więcej ataku, ma większy potencjał. Bufuje mi też C'Thuna od razu do 10 życia. Czyli ja mam już gwarancję, że ta guślarka zmierzchu będzie mi dawała te 10 punktów życia, co w tym meczu może być ogromnie ważne. Znaczy tak ogromnie ważne na zasadzie... Niedźwiadek? Niedźwiadek czy nie niedźwiadek? Znaczy zamrażająca ok, wybuchowa ok. Niedźwiadka się chyba najbardziej boję. Co jeszcze może być?
Jestem posłuszna.
A, to jednak nie niedźwiadek. Zamrażająca, okej. W sensie, tak jak mówiłem, to nie jest żaden problem. Guślarka dla tempa. To, że ja leczę sobie 8, a nie 10, to myślę, że nie masz tak dużego znaczenia. Ja jestem na razie z przodu na stole, jest okej. Według mnie. I w przyszłej turze mam bardzo ładnych dwóch starszych zmierzchu, którzy będą bufować tego C'Thuna. C'Thun raczej dużego tutaj znaczenia nie ma, bo jest to tak jak widzimy raczej Face Hunter niż coś bardziej finezyjnego, więc, tak, więc tutaj po prostu gramy pod życie. Żeby przeżyć, będzie ok. Dwóch tych kolegów, aby jeszcze utrudnić mu życie. Jeśli będziemy go trzymać na niższym zdrowiu niż nasze, będzie bardzo ok. Czemu gram dwóch tych kolegów, a nie na przykład jednego tego kolegę to i dobranie kart? Mógłbym, ale według mnie to robi większy, lepszy stół, a ja będę miał czas na przykład na dobieranie kart w przyszłej turze. Ja chcę mieć już coś na stole, ja po prostu się nie mogę dać outtempować przez tego Huntera. Nie mogę stracić tempa, bo w momencie, kiedy ja stracę tempo, to ja zginę po prostu momentalnie. Więc okej, znak łowcy i będzie co? Tradowanie? Nie. Nie. Ojej. <laughs> Ojej.
Się strasznie boję troszkę. Dobra. Zakapturzona akolitka wygląda fajnie. Tak, no tak, w sensie, przepraszam, zaczynam oczywiście od card drawu. Czy lewego, czy prawego? No jeśli będę zagrał to zakapturzoną akolitkę z prawej, to chyba tego po lewej, tak mi się zda. Wow, no ładnie. Okej, robimy sobie tak, robimy sobie tak, C'THUN rośnie i wszyscy są szczęśliwi. Znaczy C'THUN nie jest, nie, w sensie to nie jest w ogóle kwestia, czy C'THUN jest, czy C'THUN ma 14, czy 15, czy 40, ale w sensie C'THUN mógłby być równie dobrze 15, równie dobrze 40, on będzie miał taki sam, dokładnie taki wpływ na stół. Nie powiedziałbym, że mój przeciwnik miał słabą rękę, znaczy chyba miał słabą rękę, tak mi się zdaje, że miał słabą rękę, bo... Nie no, on zaczął z jednym nietoperzem, później zagrał drugiego nietoperza, później zagrał... Co tam było dalej? Ten Houndmaster był taki strasznie, strasznie bolesny. Chyba miał słabą rękę. Dobra, chyba nasi przeciwnicy miał słabą rękę. Moi drodzy, C'THUN Priest, który no, na C'THUNa jest nastawiony mega. W sensie to tak jak widzieliście tego C'THUN Warriora, to tamten C'THUN Warrior to był kontrolny Warrior z dodatkiem dwóch apostołów, jednej kwierzycielki chyba i jednego oszalałego wyznawcy, który też nie wiem, co do końca tam robił, ponieważ o ile w Priestie ma on duży sens według mnie, ponieważ możemy go leczyć, prawda? O tyle w Warriorze może po prostu jako taunter. Przeciwko agro też na pewno jest dobry. To jest mega dobre przeciwko jakimś zoo, czy takim postaciom, które mają dużo małych stronników, tak. No bliźniaczy cesarz Vek'lor, no to myślę, w sensie to jest karta porównywalnie dobra w tym deku do no może nie C'THUNa, no ale jest bardzo dobra. Ten deck mimo wszystko, jak tak patrzę, to jest tani, w sensie oprócz Sylwany, bliźniaczego tego i C'THUNa, znaczy C'THUN jest za darmo, więc tak naprawdę dwie legendarne są tylko w tym deku, a poza tym no jest jedna epicka, tam trochę rzadkich oczywiście, no ale poza tym myślę, że ten deck mimo wszystko jest tani, może nie jest taki łatwy do grania, może po prostu gloryfikuje bardziej mojego skilla. Nie, ale chodzi o to, że ten deck bardzo dobrze się sprawdza według mnie w wielu meczach. W sensie, naprawdę, jeśli dobrze dobierzemy karty, jesteśmy przygotowani na wszystko. Na agro, na agro, na agro, na agro, na agro, na agro jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo przygotowani, ponieważ ten deck mimo wszystko na początku miał być bardzo kontrolny i ja zacząłem dostawać po prostu po tyłku w meczach z agro i dlatego musiałem go troszeczkę zmienić. Nie wiem, czy udało mi się wszystkie playe dzisiaj wytłumaczyć. Jeśli jakieś pominąłem, pytajcie, bardzo chętnie odpowiem, dlaczego jakieś zagranie było, a jakieś nie. To był ten C'THUN Priest, z którym się dzisiaj spieraliśmy. No a póki co, dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia!